Witam, pozdrawiam. Dzisiaj w końcu mogę Wam pokazać pierwszy wagon EW58006. Ale ja to zrobiłem, ale jak wspomniałem, nie robiłem tego ZT, tylko ja sobie zrobiłem EW58001, który został potem po wycofaniu przekształcony na PKP Energetyka. I tak właśnie marzyłem o tym właśnie składziku właśnie PKP Energetyka. Dlatego ja sobie wydrukowałem takie właśnie druki, mniej więcej jak on wygląda ten wagon. Te wagony właśnie, te trzy wagony, które zostały przerobione z EW58001 na PKP Energetyka. Dokładnie przyglądałem się, kupiłem sobie lupę szkło powiększające, żeby mieć pewność o te części. Ale powiem Wam, o tutaj widać kawałek pantografu. Dlatego też zrobiłem pantograf. Kupiłem sobie szkło powiększające, żeby się upewnić, czy tu są drzwi i tu. Czyli w środkowym wagonie w ogóle drzwi nie ma. Chyba że nie wiem, ja jestem ślepy, albo tak zostały te grafiki zrobione, że nawet nie widać. Ale nie, tu nawet nie widać śladów po drzwiach. Bo tak jak tutaj są te drzwi takie wklęśnięte do środka. I to widzicie, tutaj drzwi nie ma, tu drzwi są, tu drzwi są, tu drzwi są. Tutaj drzwi nie ma, a tu znowu drzwi są, nie? Także takie coś. To sobie porobiłem właśnie, podrukowałem to skoro pomniejszone zdjęcie. Tu widzimy takie większe zdjęcie. Tutaj widzimy pantograf do góry, czyli jest do utrzymania sieci trakcyjnej. Tylko wiecie co, ja nie mogłem zrobić, nie umiałem, dlatego długo mi to schodziło, ponieważ nie potrafiłem odwzorować w 100% to. Bo to widać jest taki kwadraciak, to nie jest okrągłe, tylko takie... No niestety ja to musiałem zrobić z drucików, bo nie umiałem tego zrobić. Krzywo mi to wychodziło w ogóle, dlatego próbowałem to karton dawać, grubą, kilka warstw kartonu, ale mi to nie wychodziło, krzywo wychodziło. To wolałem sobie to zrobić z drutu, nie? I drut jest prosty. Tak samo te części. Tutaj mam znowu pokazane właśnie te wagony z tej strony. Tutaj widzimy drabinkę. Drabinkę sobie też zrobiłem z wozu strażackiego, takie miałem zabawki. Tutaj takie jest duże zdjęcie fajne. Także to wszystko ja robiłem z drucików. Dlatego mnie to jest okrągłe, a nie tak jak tu kwadratowe. To, co tu jest, to może mi wyszło trochę za duże. No ale nie miałem jak to zrobić, bo to są światła, to jest najaśnica, nie? To są lampy. To są po prostu lampy, które świecą te robocze, nie? Taką lampkę też tu zrobiłem, bo nie ma to jak w oryginale, w oryginalnym Ta lampa została zdemontowana. To wszystko zostało przerabiane, żeby zrobić PKP Energetykę. Tu jest taka najaśnica po prostu wkręcona. Ja też to co tak zrobiłem. Także dorobiłem bufory z Pico Junior. Te oczka, te światło wyciąłem z tej wycinanki. Dałem na plexi, żeby było to grube, żeby nie było takie jednolite, odrysowane, tak jak tutaj w zestawie, nie? Wycinankę. To tak sobie zrobiłem. Zaraz wam pokażę w ogóle, jak to wyszło. Także na pewno powiem, no to mi też jakoś tak wyszło, to jest tutaj na przykład drabinę można, to jest u nas takie coś jest właśnie na autach strażackich, to się po prostu kręci w koło. Także to tam można coś na przykład ładować, jakieś narzędzia, znaczy długie części, na przykład jakieś części do sieci trakcyjnej. Także no po prostu okna też zrobiłem ciemne, dałem izolację, bo nie pasowały mi z wagonami Eglemos, a musiałem mieć wagon, dlatego że robiłem wycinki i po prostu okleiłem wagon, nie? Krótka piłka. A te lampki, które właśnie robiłem takie, wycinałem sobie te z samochodu, takie te świecące, to też światła się świecą, wycinałem, żeby to jakoś zrobić coś podobnego, nie? Zaraz wam pokażę w ogóle, jak to wyszło mi. Także panowie, wyszło jak wyszło. Wiem też na pewno, że dach, między dachem jest trochę za wysoko, ale po prostu ciężko mi się te druciki szlifowało, bo ja na przykład nie mam szlifiereczki w domu ani nic. To wszystko wycinałem kombinerkami, no ale próbowałem wszystko odwzorować tak, jak było w tym rzeczywistym, w tym pierwszym wagonie. Te wszystkie te podstawki, te wszystkie te druty, te co podtrzymują, to wszystko próbowałem robić sobie, wszystko odwzorować, nie? Tylko wiadomo, że ja to mam z drutów, to jest okrągłe, powinno być takie kanciate. Tak samo nie potrafiłem tego tutaj zrobić tak jak tutaj. Też to robiłem z kartonu, ale też mi to wychodziło krzywo i szczeliny wychodziły mi, bo po prostu nie miałem tego dokładnie wyciąć. Dlatego zdecydowałem sobie, że też to zrobię no tak, jak powinno być. Jak widzicie, dałem tutaj też drabinę. Tutaj trochę, nie wiem, czy to wina. O. Tutaj taką lampkę sobie zamontowałem, przykręciłem. Tu jest taki mój warsztacik.
Także zobaczymy, jak to właśnie widzicie, okna są ciemne, bo dlatego, że firanki zostawiłem, bo nie pasowały mi okna. To jest buda, w ogóle wagon Emaglemos. To jest w ogóle wagon Emaglemos, bo nie robiłem. Tu widzimy, ten spód dałem, tak jak powinno być. I tak właśnie wyszedł mi ten wagon. Widzicie, że lampy są takie wypuklnięte, tak powinny być w oryginale. Tak jak tutaj jest, że one nie są wklęsłe, tak jak. Zaraz zobaczymy, jak on pojedzie na makiecie. Oczywiście wagon musiałem skracać. I tu jest coś, o, to jest z kleju, ale to mi się to uda ściągnąć. To jest z kleju, ale to już nie ma tego. Także widzicie, tak to mi wyszło. Fajnie, marzyłem takim właśnie mieć PKP Energetyka z tym dachem, ale nigdy nie umiałem takiego dachu zrobić. Ale fajnie, że Answer wydał EW58, to mogłem sobie... Także będę miał taki w ogóle ZT. Tylko że wiadomo, ja powiem wam, że bardzo ciężko mi to... Widzicie, takie druciki wycinałem, ale to i tym trzeba szlifować do prosta, bo to jest wycinane kombinerkami, kleszczami i to muszę potem, to mi aż palce bolały, żeby te wszystkie te druciki porobić, dlatego musiałem trochę dłuższe zrobić, żeby to mieć w palcach utrzymać, bo ja na przykład nie mam takiej szlifiereczki, bo są takie miniaturki szlifiereczki z takimi drobnymi tymi, ale ja nigdzie jeszcze takiej szlifierki nie spotkałem, takiej małej, ale kiedyś może se uda i się kupi, nie? Dlatego na pewno ten dach trochę jest za wysoko, powinien być niżej, powinien być prawie na styki z tamtym dachem, no ale niestety ja tak palce mi aż bolały, dlatego musiałem druciki zrobić większe, bo ja tak wspomnę, że gdybym miał szlifiereczkę, to mógłbym wszystkie jednakowe wymiary sobie poobcinać, ale niestety takiej miniaturki modelarskiej szlifierki nie mam, dlatego ja to wszystko robię ręcznie. Tym sobie te druty wycinam, a potem muszę po prostu na pilniku jechać z tym koksem, nie? A to nie jest takie proste, bo to aż palce bolą tak drobnie. To inna sprawa, kiedy robię maszty, nie? Bo maszty jak robię, to jest drut w całości. Wtedy jak ja go trę, no to ja mam oparcie na całych palcach, nie? Na wszystko, nie? I to jest fajnie i elegancko się mi robi na masztach, na okrętach. Ale takie drobnice palcem to mi się to trzeba mocno przytrzymać, to aż normalnie palce bolą, nie? No ale wyszło jak wyszło, także mam taki wagon, zaraz zobaczymy, jak on pojedzie na makiecie.
Tak wygląda na makiecie. I to jest jakieś świeżo malowane, ta drabina. Także widzicie, no za wysoko ten dach jest jednak, ale kurczę, no aż palce bolały. Musiałem te druciki zrobić dłuższe, bo jak miałem mniejsze, to normalnie aż mi się palce tarły o pilnik, także nie mam narzędzi żadnych, żeby to było idealnie, ale taka prowizorka. No, starałem się odwzorować to jak najlepiej umiałem. No trudno się mówi, ale jest. Właśnie kurczę, nie wiem czy to właśnie, bo nie mam, mam tu kilka fotek tego wszystkiego, bo sobie kilka nadrukowałem te, co żem znalazł, ale nigdzie nie znalazłem tego zdjęcia z zestawu z lotu ptaka, nie? Nigdzie nie mogłem znaleźć, bo nie wiem, czy nie ma tego pantografu też na drugim końcu ten wagon, tak jak tu mi się wydaje, że chyba ma, tylko że no nie wiem, czy to jest pantograf, ale mi się wydaje, że tu widać ślady są, że to chyba pantograf też jest na drugim końcu. Na tym trzecim wagonie, co będzie, co będę robił, bo środkowy właśnie, bo oryginalne ma pantografy w środku, ale one są pościągane. W środku pantografu nie ma. Tu widać pantograf jest na tym. W środku nie ma, bo to jest pościągnięte i na tym trzecim wagonie chyba też pantograf jest do uszania sieci, ale nie jestem pewien. Ja kupiłem właśnie z szkopa, więc chciałem to, żeby to dokładnie zbadać. Zaraz puścimy to z lokomotywą jakąś. No może puścimy to z tą Ludmiłką, bo to jest akurat mamy akurat prawie, że jest akurat. O, puścimy to z tą wielkanocną Ludmiłką najwyżej dla sprawdzenia, jak się ten wagon zachowuje. Tylko muszę go zrobić zaczepić. Także lokomotywa jest, także też dodam, że wagon Emaglomez musiał być skrócony, żeby pasował obudowa ta z kartonu z EW58, to wagon Emaglomez został skrócony. No i tak jak wspomniałem, okna mi nie pasowały z tymi oknami Emaglomez, dlatego zostały dane te taśmą, czarną taśmą izolacyjną od środka jest maksymalnie szybki. Szybki są, ale za szybką są firanki zrobione. Zaraz zobaczymy na zakrętach w ogóle. Troszkę go dociążyłem, tylko właśnie no jest jakaś tam prowizorka, bo ten dach powinien być trochę niżej, nie? Dach roboczy. No ale no będę miał taki zestaw, nie? Trzech wagonów z EW58, PKP Energetyka. Także elegancko jest. Tylko szkoda, że ten dach roboczy tak wysoko mi wyszedł, no ale tak wspomniałem, palce mi bolały. Musiałem te druciki robić dłuższe, bo tych krótkich nie umiałem robić.
Po prostu palcami tarłem o pilnik, nie? Także inaczej tego zrobić nie umiałem. Także miałem mękę pańską z tymi drucikami. To musiałem szlifować na tym pilniczku. Po szlifowaniu to kurde aż mnie palce bolały. I próbowałem dawać mniejszy drucik, ale to wtedy aż mnie kurde kuło, bolało i tarłem po prostu palcem o pilnik, także nie dałem rady. Tak tutaj są te dane, te najaśnice, lampy robocze. Tak, tu jest ta lampa robocza dana do góry. Bufory tu dane, tak jak jest tutaj. Bufory dodane. Także sobie wydrukowałem. No także widzę w ogóle przy szkle powiększającym sobie sprawdzałem, powiększałem, że po prostu ten wagon środkowy nie ma drzwi. Nie wiem. Tutaj ma nie aż patrzyłem przez lupę. Nie ma żadnych w ogóle śladów. Drzwi musiały być zespawane. Tutaj są, widać, ale są tylko dwa. Nie są tak jak tutaj trzy, tylko są dwa drzwi. Tutaj widzimy ten właśnie wagon. Także fajny składzik. Trochę tu też jest inaczej niż na tamtym pierwszym wagonie z drugiej strony. Dlatego na tym drugim wagonie w ogóle drzwi nie będzie, a na tym wagonie trzecim będą tylko te dwa drzwi. Z tego co widzę po zdjęciach. Chyba że tak było, chyba że po prostu jest tak zrobione. Ci graficiarze zrobili, że tak zamalowali, że... A no ale... No patrzę, tu nie widać, tu było szkło powiększające dawałem i nie widać, żeby tutaj były drzwi żadne. Tutaj są, ale tu nie ma. Tu jest ten pantograf, widać ten pantograf. I nie wiem, czy czasami tu pantografu nie widać, czy nie ma ich na obu końcach. Czyli te pantografy może były ściągnięte z wagonu środkowego i zamontowane na obu końcach tych wagonów. No nie wiem. Może ktoś, kto widział te wagony na żywo albo ma jakieś zdjęcia, to może coś podpowiedzieć, ale tak już, ale no niestety mam już tak przygotowane wagony, tamte dwa, bo są już oklejone wszystko, budy Eaglemo są już oklejone. Tylko mi pozostało porobić te właśnie podesty robocze i będę miał taki skład PKP Energetyka z EW58-001. Na zdrowie! Babcia kicha na kielicha. Ale mimo to jestem zadowolony, będę miał fajny zestaw PKP Energetyka, bo lubię takie właśnie te składy PKP Energetyka.
Elegancko. Nawet mi się podoba, powiem wam. Tylko szkoda, że nie mam takiej właśnie miniaturkowej szlifierki, takiej z takimi małymi tarczami miniaturki, takiej modelarskie, nie? Bo to by się fajnie sprzedało. By się fajnie by powycinało, no ale nie trafiłem na takie coś. No, także potem to będzie jeździło z Gagarinem, albo tam, bo stonka też jest bez napędu, nie? Ale to można łączyć. Także coś takiego. Te też druciki starałem się wszystko odwzorować, te podtrzymające, wszystko tak jak jest na oryginale. Tylko wiadomo, że akurat to powinno być i to kwadratowe, ale ja mam okrągłe, bo niestety nie potrafiłem tego zrobić inaczej. Mimo to fajny wagon. Oczywiście tak samo te okna, nie? Jest tak zrobione. Widzicie? Jest jedno, nie? Nie ma tak jak w oryginale. Czyli po prostu po przerobieniu go na wagony PKP Energetyka, te dwa, z dwóch okien zrobili po prostu jedno wielkie. Także widzicie, z dwóch okien zrobiono jedno okno, to zdemontowano, dali taką lampeczkę tylko. No i z EW58 0, właśnie znalazłem w internecie, to jest prototyp, czyli EW58001, przerobiony na PKP Energetyka. Ktoś tam w ogóle zdjęcia tego dawał. No to ja sobie też tak zrobiłem. Mam drabinkę i mam taką drabinkę jeszcze jedną na ten trzeci wagon. Także elegancko. Pantograf złożony akurat tu jest. No niestety tamten pantograf w drugim końcu to będę miał rozłożony. Tu jest taki podest zrobiony też. Wydłużony. Tamten wagon dojdzie, to będzie miał wydłużony, że one będą się stykały, nie? Także one będzie, tamten tam trochę niżej, żeby one po prostu nie haczyło siebie, ale żeby był taki jeden ciągły, taki długi podest, tak jak jest na oryginale, nie? Tak jak tutaj mają. Tutaj właśnie fajnie widać cała ciągłość. Także też takiego właśnie chcę sobie. Oczywiście ja nie robię tych graficiarzy, mnie nie interesują grafiki, bo wiadomo, że jak ten wagon był nowy, no to grafików nie było, potem tylko graficiarze sobie zrobili. No te też powinno być mniejsze, to mniejsze, ale też nie umiałem tego odwzorować w 100%. Jak powiedziałem, nie jestem projektantem, technikiem. Porobiłem sobie te lampy z auta strażackiego, bo wycinałem świecące z rzeczywistego, z prawdziwego zdjęcia i no, porobiłem też takie właśnie najaśnice, jak takie te lampy robocze, tak jak jest na tych wagonach, nie? No tak jak tu jest pokazane, te cztery lampy robocze.
No, także tak wygląda pierwszy wagon. Będę robił zaś drugi wagon, tylko wiadomo, że nie zrobię tego tak szybko, bo ja robię raz okręt, raz wagon, nie? No ale mam. Pierwszy jest. Trochę to głupio wygląda, bo jest trochę dach za wysoko, ale jest ok. Dobra, to na razie kończę, bo chcę dalej robić, żeby coś porobić jeszcze. To na razie, hej, trzymajcie się.